W dzisiejszym odcinku o gołębim Fedzie, boomie na rynku pracy i rosnącej konsumpcji.
Paweł Cymcyk, ekonomista, publicysta, twórca i prezenter programów DNA Rynków, Bum Cyk Cyk oraz komentarz tygodnia i komentarz miesiąca na antenie inwestorzy.tv.
Po raz pierwszy w 2015 roku, po raz drugi w 2016, no i po raz trzeci Fed podniósł stopy procentowe w 2017 roku. Ta trzecia podwyżka stóp procentowych była przez rynek szeroko oczekiwana, ale mimo że sama podwyżka miała miejsce, to sam Fed był bardzo gołębi. W sumie komunikat płynący od Fedu raczej sugerował, że kolejne podwyżki będą zgodnie z programem i nie będzie więcej niż 3 w 2017 roku. Jak na to zareagowały rynki i nasze inwestycje? O tym za chwilę. Fed w swoim podejściu do stóp procentowych był bardzo delikatny. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda na rynku pracy, polskim rynku pracy, gdzie zatrudnienie i wynagrodzenie rosną w tempie 4%. W sumie to kolejne potwierdzenie, że polski rynek pracy to rynek pracownika i to rynek bardzo mocno rozgrzany. Ponad 17 tysięcy nowych etatów w lutym, czyli w najkrótszym miesiącu w roku, zasadniczo może być porównywane tylko do boomu rynku pracy z lat 2006-2007. Na razie rynek pracy rozgrzany, konsumenci głodni konsumpcji. Jak to wpływa na giełdy i na nasze portfele? O tym za chwilę. Dobre dane z rynku pracy to nie jedyne dobre dane, które były z polskiej gospodarki w ostatnim tygodniu. Sprzedaż detaliczna i produkcja przemysłowa, choć były trochę niższe od oczekiwań, to koniec końców to nadal świetne dane. Produkcja rośnie mimo mniejszej liczby dni roboczych w lutym niż w zeszłym roku, a sprzedaż, czyli konsumpcja, też na solidnych plusach. Zasadniczo ani w sprzedaży, ani w produkcji nie widać żadnych oznak spowolnienia polskiej gospodarki. Wręcz przeciwnie, pierwszy kwartał 2017 roku w związku z tymi szybkimi danymi to wzrost dla gospodarki powyżej 3%. Jak takie zmiany gospodarcze wpływają na nasze portfele? Zobaczmy. Przejdźmy do wpływu tych informacji na nasze portfele. Decyzja Fedu, choć teoretycznie jastrzębia, bo podwyżka stóp procentowych, to odebrana przez rynek bardzo gołębio. I stąd radość inwestorów, wzrosty na giełdach i osłabienie się dolara, które bezpośrednio wpłynęło na to, że kurs dolara do złotego jest poniżej 4 złotych. Efektywnie może to oznaczać dobrą okazję do kupna dolara, skoro sam Fed przyznaje, że amerykańska gospodarka się rozwija, ma się dobrze i generuje miejsca pracy. A zatem kolejne podwyżki w perspektywie 2017 roku są wręcz nieuniknione. Wszyscy, którzy szukaliby też wzrostów, mogą śmiało patrzeć na warszawski parkiet, bo skoro polski konsument kupuje, polski producent produkuje i na razie wszystko wskazuje na to, że pierwsze półrocze 2017 roku będzie dobre, to też wzrosty na warszawskim parkiecie powinny być kontynuowane. To widać szczególnie w warszawskim indeksie giełdowym. WIG przebija barierę 60 tysięcy punktów i brakuje mu do historycznego szczytu zaledwie 10%.
A więc wszyscy optymiści, którzy patrzą na warszawskie akcje, teraz mają kolejny argument do zakupów, tym bardziej, że ostatnio budownictwo, czyli branża deweloperska, może pochwalić się największą liczbą pozwoleń na budowę, a więc w perspektywie kolejnych kwartałów największą sprzedażą od lat. Te wzrosty na warszawskim parkiecie w sektorze nieruchomościowym, bankowym i budowlanym powinniśmy obserwować już w kolejnych 3 miesiącach. Czy rzeczywiście inwestorzy wykorzystają okazję i czy WIG zbliży się znów do swojego historycznego rekordu? O tym w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.